Moi drodzy, pierwsza informacja będzie dotyczyła Wiedźmina 4. W internecie można wyczytać, że Redzi mają problem z Unreal Engine 5. Daniel Wawra twierdzi, że Wiedźmin 4 powstaje tak długo przez problemy z tym silnikiem. Wyjaśnia decyzję swojego zespołu o wyborze CryEngine zamiast Unreal Engine 5. Zaznaczył, że silnik Epic Games sprawia duże trudności przy produkcji dużych gier z otwartym światem. Według jego źródeł CD Projekt Red wciąż nie stworzyło fundamentów dla otwartego świata, mimo pracy od wielu miesięcy na nowym silniku i że zaczynają żałować swojej decyzji, ponieważ Red Engine był już dopracowany i stabilny, no i gotowy do pracy. Twierdzi, że rozmawiał z CD Projekt Red i zapytał, co z Unreal Engine, jak działa otwarty świat, i dostał odpowiedź, że jeszcze nie działa. Problemy tego silnika są dobrze znane, no ale nie można stwierdzić, czy przejście na Unreal Engine 5 spowolni rozwój Wiedźmina 4. Dowiedziałem się tylko, że silnik jest krytykowany za wymagającą i niestabilną optymalizację, co może stanowić wyzwanie dla studia tworzącego grę. Dodam od siebie tylko tyle. Mam nadzieję, że wiadomości, które przeczytałem, są nieprawdziwe i w dniu premiery Wiedźmin 4 będzie działał bez żadnych problemów. Oby nie powtórzyła się akcja za czasów premiery Cyberpunka. W opisie wstawię link z materiału źródłowego ze strony ithardware.pl. Teraz kolej na GTA 6. Po sieci krążyły informacje na temat opóźnienia się premiery gry. Fani Grand Theft Auto mogą odetchnąć z ulgą. Take-Two Interactive oficjalnie potwierdziło, że premiera odbędzie się zgodnie z planem, czyli jesienią 2025 roku. Chociaż nie znamy dokładnej daty premiery, to gracze zostali zapewnieni, że Grand Theft Auto 6 zadebiutuje pomiędzy sierpniem a grudniem 2025 roku. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej obsuwy, jeżeli chodzi o premierę, bo sam nie mogę się doczekać tej gry. Redakcja IGN postanowiła zapytać Straussa Zelnicka, jak bardzo jest on pewny, że firmie uda się dotrzymać wskazanego podziału czasowego. Odpowiedział, cytuję: "Zawsze istnieje ryzyko opóźnienia i myślę, że gdy tylko używasz słów takich jak absolutnie, to przynosi pecha. Jednak czujemy się z tym naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że gra wyjdzie tak, jak obiecują." Na razie GTA 6 trafi wyłącznie na konsolę PS5, PS5 Pro, Xbox Series X i S. Co do komputerów, wciąż brakuje oficjalnej daty premiery.
Dostaliśmy także informację na temat Assassin's Creed Shadows, ile gra będzie ważyła. W dniu premiery Assassin's Creed Valhalla ważył 50 giga. Assassin's Creed Odyssey ważył 46 giga. Tak więc Assassin's Creed Shadows na premierę, uwaga, ma ważyć 123 giga. Mam nadzieję, że nie zmarnują tylu gigabajtów na pusty świat i nudną rozgrywkę. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o informacje ze świata gier. Jak materiał się podobał, będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję i udostępnienie. Do następnego, trzymajcie się, hej!